Na praszkowskim polu pszenica jak baty, pszenica jak baty. Praszkowskie dziewczyny jak różane kwiaty. Praszkowskie dziewczyny jak różane kwiaty. Praszkowianka cija, nie lada, nie lada, nie lada, nie lada. Może to potwierdzić ma cała gromada. Może to potwierdzić ma cała gromada. Praszkowianka cija, niedużego wzrostu, niedużego wzrostu. Jak wyjdę na pole, nie widać mnie z ostu. Jak wyjdę na pole, nie widać mnie z ostu. Śpiewam se ja, śpiewam, śpiewam se radośnie, śpiewam se radośnie. Chłopcy niech mi grają, oset niech se rośnie. Chłopcy niech mi grają, oset niech se rośnie. Praszkowianka cija, praszkowskiej natury, praszkowskiej natury. Jak mnie chłop nie słucha, ja go wałkiem z góry. Jak mnie chłop nie słucha, ja go wałkiem z góry.